Siemano, witajcie, jak wiecie, na ostatnim odcinku pojawiło się obok mnie królestwo nieznajomej osoby i ta nieznajoma osoba napisała, że jeżeli wykończę jej królestwo, co zrobiłem, widzicie, tutaj pięknie kraty postawiłem, wejście zrobiłem ładnie tam z tyłu, do każdej wieży jest wejście, przejście obok tych wież, no zrobiłem ogólnie ładnie to królestwo i dostałem odpowiedź od tej osoby i zobaczymy, co powiedziała. Ostatnio pytałem się, kim ona jest i co to za odpowiedź. Jestem osobą, której się nie spodziewasz. Jak to się nie spodziewam? Kim ty jesteś? Ty! Czyli to jest on? Nie wiem, co to w ogóle może oznaczać. Kto to może być? Co to może być za osoba, której się nie spodziewasz? Dobrze będzie pokonać Paliona i Nubka. Nie mają ze mną szans. Potęga. Zniszczę wszystko. O lol, wszystko? Ej, to zaczyna być troszeczkę straszne. Hmm, dziwne, ale... Czyli co? Dobrze będzie pokonać Paliona i Nubka. <laughs> Haha, czyli ta osoba jest po mojej stronie. Czyli, czyli spodobało jej się wykończenie mojego domku, ponieważ jest po mojej stronie. A wiecie, co się składa? Co się składa to, że Nubek odwiedził Wojanowice. Wbił na serwa i gdzieś tam go chyba widziałem, więc chodźmy na niewidce podpatrzeć, co on tam kombinuje. Wezmę sobie też wiadro z mlekiem i podpatrzmy, bo nie wiem, czy on widział to królestwo nowe. Widziałem, że niedawno wbił. A to królestwo jest od niedawna, więc jest szansa, że on jeszcze go nie widział. Dobra, chodźmy, chodźmy do Nubka i go podejrzymy. Tylko najpierw muszę wam powiedzieć o tym, że na Wojan Shop mamy naprawdę mega fajne rzeczy z teamu Wojana do Białego Rana. Takie ładne głośniki są, z których możecie słuchać swojej ulubionej nuty, piosenek i tak dalej. Wojan Team Bluesy, poduszki z Wojanowicami, poduszki z moją twarzą, czapki zimowe, czapki letnie i wiele, wiele więcej. Więc widzowie, wystarczy wejść w pierwszą linię w opisie i obczaić, jak bardzo fajne rzeczy są na Wojan Shopie. I czekaj, czy ja go tutaj... O, tam widzę, tam widzę, że jest Nubek. Dobra, idziemy do niego, idziemy, idziemy. O, jest! Wielki król.
Amina, ama.
Ha.
<laughs> Uuu.
No. Noc.
Anamu.
Czyli on, on chodzi jak gdyby nigdy nic. Wydaje mi się, że on nie widział jeszcze tego królestwa.
Idę do Wojana zobaczyć te tsunami, które zrobiliśmy. <laughs>
A, on ta tsunami ostatnio robił. No to trochę go to nie było. Okej. I co? O, i teraz patrz, nie zauważył jeszcze.
O.
O!
O! Co to jest?
O!
Co to za królestwo?
Przestraszył się. Nie wie, co to.
Wojan zrobił nowe?
<laughs> Myślisz, że to ja?
Nie.
W życiu ja bym czegoś takiego nie zrobił.
Czemu to ma taki kolor okropny?
O, boi się, boi się.
O nie, co to jest? Dlaczego to jest koło mojego?
A, boi się.
Eee,
Skończył być takim cwaniaczkiem.
eee.
I co teraz, ty cwaniaku?
Skąd to się wzięło w tym? Nie.
To jest na pewno, czy mi się śni? Uff.
<laughs> Patrz, wali w to głową, myśli, że mu się to śni.
Nie no, to jest naprawdę, istnieje.
On się przestraszył.
O Jezu.
Dobrze mu tak.
O Jezu, to... Ja nie wiem, czy mam tam wchodzić.
Widzowie, jak on się dowie, że ta osoba, która, to, yy, która jest właścicielem tego królestwa, jest po mojej stronie, to on na pewno już nie będzie chciał cokolwiek mi robić. Na pewno nie będzie chciał na mnie żadnych pranków robić, ani mnie straszyć z palionem. Oni będą przestraszeni. Patrz.
O kurde, a może jak to jest nowa osoba, to może dołączy do mnie i paniona.
O, w co on wierzy? W co on, on jeszcze nie wie, widzowie, on jeszcze nie wie o tym.
Dig, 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 mogę wejść.
Pa, dzwoni.
Przepraszam, nowa osoba, dig, dig, dig. To ja.
Dobra, widzowie, mam pomysł, mam pomysł, widzowie, dobra, patrzcie to, patrzcie to.
To Edyta.
Mam pomysł, wejdę na górę teraz.
Ofiara.
Wejdę tu. Patrz, i on tam jest na wejściu i teraz patrzcie to, Wybi- wypiję mleko.
Ofiara.
<clears throat> Hej, kto tutaj jest?
Ofiara. Halo?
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 Jak śmiesz wchodzić do królestwa ogromnego?
Ty, ty, nie widzę cię.
Jak śmiesz wchodzić do królestwa?
Przepraszam, pukałem, przepraszam, pukałem. Y, jesteś nową osobą na y, Królestwie Wojanowic.
Może...
Y, y, ja mam pytanie, czy mogę wejść? Proszę, dam dirta całego, proszę.
Nubek?
Proszę.
Co ty tutaj robisz? Na, gó- na górze jestem, siema.
Halo?
Tu na górze.
Ej! Słysza...
Co, słyszałeś ee, mojego kolegę gdzieś tutaj?
Yy, jak kolegę?
No, kolegę. To jest królestwo mojego kolegi.
Jak kolegi? Przecież panion jest ze mną.
No, to nie jest królestwo Paliona. Ha, ha, ha.
Do którego kolegi? Bo przecież jesteś tylko ja i panion.
<laughs> Tak? Myślisz, że jestem, jestem sam? Ha! Nubek.
Nie no, co ty gadasz teraz?
Nie znasz moich znajomości. Mówiłem ci, że mam znajomości. Nawet sam nie wiedziałem o tej znajomości, ale najwyraźniej tak do końca to nawet sam nie wiem, kto to jest, ale to jest ktoś bardzo potężny.
Co to? To, co to jest?
I powiedział, że jest w moim teamie.
A mogę...
Ha.
Jak w twoim teamie przecież... Ej, ja chciałem go ja wziąć.
Tak!
Do teamu.
Nie ma, nie ma! Wiesz co, a wiesz co, a pokażę ci, co powiedział w dodatku.
To.
To się przestraszysz. Zobacz, no taki czarny kolor. Tutaj. I trochę jak on wygląda, nie?
Nie podchodź do mnie.
Jak on.
Jak taki czarny potwór.
Chodź, zobaczysz. Jak zobaczysz tutaj, co napisał, to się przestraszysz bardzo mocno.
Ej, ale tu masz uzbrojenie duże. Takie mam na maksa.
No mam, bo jest, jesteśmy w trakcie wojny między królestwami, więc uważaj sobie.
Ale tu... Czy ja mogę wejść?
Ale tymczasowo możesz wejść, żeby przeczytać tą bardzo ważną informację.
Podpucha, to jest podpucha, nie dam się, nie głupi nie jestem.
To nie jest podpucha żadna, przecież gdzie? No zobacz, chodzę tu i nic się nie dzieje. Nubek.
Pozwolę ci na chwilę wejść.
Dobra, ale jak coś, to cię zabiję tym miecem.
No na pewno. Zobacz tutaj w lewo, co tu się dzieje. O, widzisz?
U, tablica.
Moja armia.
To no, osobą, której się nie spodziewasz, żeby go pon... Co?
<laughs> Dobrze!
Pokonać? Ale nubka, nie mają ma... Nie mają nas?
Szans nie macie!
A szans... Co?
<laughs> Potęga!
Po... Potęż...
Zniszczy wszystko, czyli całe wasze królestwo!
O nie.
Ta osoba jest po mojej stronie, nie po waszej!
Nie, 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 to nie może być prawda.
<laughs>
To zrobiłeś ty? Czy to...
Ta, ja, niby ja, gdzie? Ja tylko tej osobie pomogłem tutaj wykończyć to królestwo, ale ona zbudowała je. Aż ci spadł chyba normalnie mikrofon.
Ała, boli mnie. Jak tak może to być? To nie może być prawda. Chodź do nas. Yy, I czekaj, od, odsuń się.
Co, ja do was? Teraz chcecie, żebym był w waszym teamie?
Odsuń się trochę. Nie ty, odsuń się. Halo, yy, to ja, Nubek.
Ta os...
Tutaj chcę tylko zaprosić cię na yy, pysznego, pyszną rybkę, żeby się dogadać, czy królestwa chcesz połączyć. Yy, warunek jest tylko jeden, że trzeba dirta mieć. Jak chcesz.
Wywalaj stąd! To jest mój ziomeczek!
Ej, co ty gadasz? Jak twój ziomeczek, jak to mój ziomeczek? Poczekaj, jak chcesz, to daj mi porę.
Mój ziomek, mój ziomek to jest!
Ej, ej, Wojan, nie bądź taki nachany. Bo co, bo on jest koło mnie, koło mojego królestwa.
Nie obok mojego, a nie widziałeś tablicy, że jest w moim królestwie, a w twoim królestwie jest tablica jego, czy nie? Ha?
No może jest, chodź zobaczyć.
No dobra, to zobaczymy. Obstawiam, że nie ma.
Chyba coś widzia- coś, coś widziałem tak chyba.
O, no to poka, jak widziałeś.
Że tak...
Będę bardzo ciekaw.
No właśnie, tylko nie pamiętam, no nie pamiętam gdzie widziałem, czekaj. Yy...
Słuchaj, no na pewno tutaj gdzieś powinno to być.
A nie, czekaj. A nie, to było u ciebie, sorry, to, to nie.
<laughs> Aj, mówiłem ci, Nubek. Teraz i mamy w końcu wyrównanie szans.
Przepraszam, pomyliło mi się.
Było dwóch na jednego, banda łysego, a teraz będzie dwóch na dwóch, z czego mój ziomek jest przepotężny.
Ale ja...
Albo ziomkowa, bo nie wiem, może to ona.
A czy mogę, czy mogę wejść tam do środka zobaczyć?
Co, chciałbyś zobaczyć coś, ta?
Czy mi się śni, czy nie?
No nie wiem w sumie, czy by się zgodził ten gościu.
Ja się zapytam, chyba.
Ale jego teraz nie ma tutaj.
Przecież gadałem z nim przed chwilą, nie było cię. Halo, to ja, y, Nubek, mogę wejść na chwilę?
Hmm.
Jak się nie odezwiesz, to znaczy, że tak.
Nie możesz!
Patrz, widziałeś, Wojan powiedział! Gdzie ty?
Co? No powiedział, że nie może.
Wojan? E,
Co?
nie mogę wejść?
No powiedział, że nie.
Kurde. No dobra. To przepraszam, ja jestem Nubek, daję ci...
A, a spytaj się, czy Wojan może. Spytaj się, czy Wojan może.
No dobra. A jeszcze mam pytanie, czy Wojan może, bo mówi, że będzie twoim sojusznikiem.
Wojan może!
Nie. Wojan.
No powiedział może, słyszałeś?
Powiedział, ale to... Ty zapytaj...
Ha! No ja se mogę wejść, widzisz?
O ja.
Ja se mogę i co? A ty nie możesz.
Kurde, chciałem zobaczyć, jak to wygląda.
<laughs> No to już nie zobaczysz.
Ale ja jestem kulturalny i nie, nie wejdę przez linię.
Słuchaj, myślę, że jakbyś wszedł bez zgody tej osoby, to mógłbyś zostać zniszczony w milisekundę, nie?
Kurde.
Opa, je, ochrona! Ochrona przyszła, widzisz?
Dziadu!
Ta osoba potrafi respić. Co ty wszedłeś do królestwa tego?
O! Chciałem go sklepać!
Eee, to, to tak naprawdę to tamta osoba cię zaatakowała.
Przepraszam.
<laughs> Teraz musisz... O nie, kolejne! Co tu się dzieje? Zobacz! Widzisz, jaką ochronę ma?
Kurde, to jakieś nie, niepoważne jest. A mogę itemki? Tego dita.
Dobra, podam ci, podam ci te itemki, żebyś tutaj nie wchodził drugi raz, bo znowu możesz zostać rozwalony. Więc proszę. I no mówię. Powinieneś sobie uważać, ponieważ teraz nie jestem już sam.
Gdzie?
Teraz mam w swoim teamie prawdziwego bohatera albo bohaterkę ogromnego.
Dla mnie to jest podejrzane. Idę jeszcze raz zobaczyć tylko a, z drugiej strony do tego gościa.
Co ty chcesz tu podglądać, gościu?
Że tu na pewno... A, a ja wiem o czymś. M- mogę to jakoś sprawdzić sobie.
Co możesz sprawdzić niby?
<laughs> Haha, nieważne, zostań se tu. Dobra? Haha.
No dobra, zostanę, ale co? Gdzie ty... Gdzie on idzie, widzowie? Co on chce zobaczyć? Pan był taki szczęśliwy, jakby coś, nie wiem. Jakby coś odkrył nowego, podejrzanego. Dobra, on coś kombinuje, widzowie, trzeba będzie na to uważać. Ja lepiej, wiecie co? Wejdę na górę tej wieży, bo tutaj coś może wydarzyć się podejrzanego, a z racji, że jestem opiekunem tego królestwa, to muszę je chronić, co nie? Dobra, on coś popatrzył, gdzieś tutaj popatrzył. Tutaj coś jest? Ej, może ten... Może tutaj ta jaskinia jest jakaś opętana. Ten creeper? Hmm. O co chodzi Nubkowi? Czemu on tak poszedł? Jakby... Nie wiem, o co tutaj... O co mu może chodzić? Dobra, to jest dziwne. Poczekamy i zobaczymy, co on chce wykombinować, ale nie ufam mu. Tak jakby dziwnie się uśmiechnął, jakby coś, jakby miał przewagę jakąś. Może on wie, kto, kto zbudował to coś. Możliwe. Ej! Co to? Gdzie on to? Co to jest? No, co? Czemu ja widzę jego nick? Już zniknął. Ej, on ma coś pod ziemią! Gdzie, gdzie on zniknął? <gasps> Co jest, widzowie? Patrz na to! Widzę znowu jego nick. O ja. <gasps> O, co ja zobaczyłem, widzowie, tam jest noobek. On mnie teraz będzie podglądać, zobacz, on jest tutaj, on jest tutaj.
Patrz. On myśli, że ja nie wiem o nim. On myśli, że ja o nim nie wiem. A on myśli, że będzie szczęśliwie tutaj patrzył i podglądał sobie. Dobra, czekajcie, widzę, czekajcie. Halo, Nubek, no i co? Gdzie jesteś?
Ale nie ma mnie.
<laughs> A i co? Nie widzisz teraz, jak wygląda królestwo tej osoby, co?
No nie widzę, nie ma mnie, a co? <laughs>
<laughs> A, nie widzisz, na pewno? A gdzie poszedłeś?
Pewno. A nie ma mnie. Daleko już jestem bardzo.
Daleko, tak? A jesteś na górze czy na dole gdzieś?
Co? Na dole.
<laughs> Na pewno na dole. I co, widzisz moje królestwo?
A co? Nie, a co? Nie będę się patrzył.
Mm, dobra, to teraz powiedz, czy ciepło, czy zimno, w którym kierunku mam patrzeć, gdzie cię widzę?
Dobra.
I...
Zimno, bardzo zimno.
Zimno?
Oj, się robi zimno.
Tak?
W drugą stronę.
Drugą? W tą stronę?
Tak, o tam.
Tam?
Tak, tak.
<laughs> Tak?
A co, widzę cię, nie patrz się tak na mnie.
Eee, ty, czyli tam jesteś, tak?
No.
I co teraz patrzysz, patrzymy sobie w oczy teraz?
Pod wodą. W glonach. W glonach jestem.
A, czyli ty pod, na dole, czyli w wodzie jesteś.
W wodzie, w wodzie.
<laughs> Na pewno.
A co?
Coś kombinujesz.
A możesz iść do mnie, chodź do mnie.
Tak? No dobra, idę, idę do ciebie. Idę tam do ciebie. I co? Jesteś tu?
No, no.
No, no, chyba cię nie ma jednak. Nie ma cię, Nubek, okłamałeś mnie. Nie widzę cię. Nubek. Co ty kombinujesz, Nubek? Gdzie ty jesteś?
No tam jestem dalej, no.
Nie ma cię. A! Co ty tutaj robisz?
Eee, nic, przyszedłem stamtąd.
Stamtąd? Jak niby?
Tak. Dobra, Wojan, nie, nie weź nie ten. Yy, idź tam mnie szukać.
Ale ty tutaj jesteś przecież.
No dobra, dobra, idę. Nara. <laughs>
A i co? I czyli boisz się tego królestwa?
No trochę się cykam, ale chciałbym go, chciałbym zobaczyć się, bo nie widziałem go.
<laughs> Tej osoby? Ta osoba? Czy królestwo?
No, no, może się zapasam na rybkę, powiedziałem. I dirta.
Nie! Ta osoba nie chce cię znać nawet. Proszę stąd odejść.
A skąd wiesz?
Bo wiem, bo przecież napisała, że zniszczy ciebie i Paliona. U mnie na tablicy.
Ale nie powiedział, że nie chce mnie znać, a to co innego.
Na pewno nie chcecie cię znać, skoro chcecie zniszczyć. Dobra, a teraz idź stąd, bo mam y, do pogadania sobie z moim nowym ziomeczkiem.
No ale... To se gada, ja idę do mnie tutaj.
<laughs>
I zamknę bramę, żebyś nie widział mnie.
Ja też może zamknę, ty, żebyś ty nie widział. Dobra, zamykam. Ja nie mogę, widzowie, ale udawałem tą osobę, ty. On się naprawdę przestraszył. I bardzo dobrze, widzowie, ponieważ to w końcu jest szansa na wyrównanie. Na wyrównanie rachunków. Na to, żeby Nubek i Palion w końcu zaczęli się mnie tutaj bać, ponieważ mam godnego Um, ziomeczka, z którym będę z nimi walczył. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.